To będzie piękna przygoda. To koniec. Teraz moja nadzieja leży w ciemności. Okej. Ten napis chyba miał zniknąć. Birds.
Oh, another one. How nice to have some company again.
O, kolejny. Miło mieć znowu towarzysza.
Come over here.
Podejdź bliżej.
Let's have a look at you.
Niech się tobie przyjrzę.
You disappoint me, love. You really do.
Rozczarowujesz mnie, skarbie. Naprawdę.
So many fears.
Tyle lęków.
So many desires.
Tyle było pragnień.
I thought you'd be bigger.
Myślałem, że będziesz większy.
Don't look so confused.
Nie bądź śmieszny.
I know everything you've got hidden in that brain of yours.
Pisany. Wiem wszystko, co jest ukryte w twoim umyśle.
I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste.
Znam wszystkie straszne rzeczy, jakich to dokonałeś. Tyle dobrych,
I can see the regret eating away at your soul.
zmarnowanych intencji. Widzę, że żal zjada powoli twoją duszę.
Ha! But now your time has come, and here you are, to grovel and beg.
Ale twój czas nadszedł. Wreszcie nad... Ale twój czas wreszcie nadszedł i tu się zjawiłeś. Aby się łasić i, i błagać.
You can't go back.
Nie możesz już powrócić.
Only death awaits you there now.
Możesz jedynie oczekiwać na śmierć.
Fear not, love. You've got potential.
Ale się nie bój.
I see it in you, and I can help change your fate.
Masz w sobie potencjał, dostrzegam go. Wymo- i mogę ci pomóc odmienić twoje przeznaczenie, jednak jeśli chcesz nowego życia, musisz odrobinie podcierpieć, zanim na nie zasłużysz.
But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
To miało zniknąć. No kup, a to miało chyba zniknąć, ciekawe, jak mi grę wywali. Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Nareszcie widzimy się w oryginale.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
Małpi biznes. Lecimy z powrotem.
Clock's ticking.
Czas ucieka. Tak samo jak ja. O Jezu. Ale miło wrócić do tej gry.
W ogóle ja z tej gry robię całą serię. Ja będę robił z tej gry całą serię, nie? Będziemy robili wszystkie portale, wszystkie eski i wszystkie achievementy. Na start będą tylko zwykłe odcinki z normalnych poziomów. Spokojnie, będą dwa, dwie playlisty. Jeden będzie tam, gdzie będzie zwykła gra, a drugi, gdzie będzie po prostu wszystkie odcinki z gry. Żeby to się nie mieszało. Jeśli na przykład by ktoś chciał obejrzeć tylko poziomy,
What a charming little hotel.
jaki...
Bring back any memories?
Welcome back! Małpy, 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 małpy. Małpka! To je. Ale dobrze się nie widzieliśmy tu, nie? A. Jak ten, jak klika właśnie ten... Tym, co tak się suwa, takie kółko na miejsce, to jest wtedy coś takiego. Going up?
Going up?
O pierdziele, ale miło mi do tego wrócić. A po... Kiedy ostatnio nagrywałem odcinek z tej gry? Czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, bo to było na tym starym kanale, nie? Morder.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Cedatko.
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
Playlisty. Dark Deception, Dark Deception, Dark Deception.
Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
Naprawdę nie zrobiłem playlisty na tą grę?
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
Gdzie w ogóle ja skończyłem wtedy nagrywać? Chyba w Soylent. Prawda?
One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you. Here, you'll need this. It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here.
Wiem, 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 wiem.
A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started. <laughs>
Chwila. O, chyba jest. Rok temu. Pierwszy odcinek to był, tak? Tak, to był pierwszy odcinek. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty nawet.
Ja prawie skończyłem na karnawale. Ale do dupy ja to zrobiłem. Co pukas? No to lecimy. Dobra, bo musiałem czas zresetować. Lecimy. Teraz zmieniam trochę kolejność, w której biegnę. Najpierw pobiegnę tu. O kurwa. Dobra, on tutaj poszedł. Jak zaraz mi któryś wyskoczy. Raz, dwie małpy są za mną. Trzecia tam sobie gdzieś biega. Zarąbiście. Bardzo mi nie przeszkadza. Dawaj. To co, to za niedługo przestanę ich widzieć na mapie, jak pamiętam.
Good for you. I hope you choke on it.
Chyba że oni zmienili, to nie znika ta umiejętność. Do śmierci. A nie, już zniknęło. No to umieram.
Found you. It helps if you don't let them stab you in the face.
<sighs> Gdzie ja jestem?
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
O, super. Są dwie za mną. Jak trzecia mi zaraz wyskoczy. A zjebałem. Chociaż? Więc ja chcę mieć dobrą ocenę z tego? No nie. Nie chcę mieć. Po prostu chcę to przejść.
Da, jedna biegnie za mną. I chyba zaraz mi wyskoczy. Jestem martwy powoli. Ej, dobrze idzie. Ale chyba właśnie popełniłem błąd. Oki, pewnie dwie są za mną. Ja je słyszę, dwie są za mną. Właśnie, bo ja mam trochę od nich odległość, nie? A nie, jestem martwy.
It's closing in! Hurry!
Wiem, że mnie doganiają, ale wiesz, jaki jest problem? Jest ich ku... a kilku. I mogą mi drogę zaraz zablokować. A ja chyba właśnie umieram. Błagam, ich tu nie będzie żadnej. A, super. Jak któraś będzie za przede mną, to się wnerwię, nie?
Congratulations. That must have been hard to find.
I chyba właśnie za szybko wybiegłem.
Run, run!
No.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Dobra, najwyżej klikniemy not continue last checkpoint no S rank. Najwyżej zrobimy. I oto. Ej nie, jak się uda, to będę zdziwiony.
Czy ja właśnie cię zabiłem? No prawie. No, zabiłem się.
It's here. You are dead. <laughs>
Ech. Ostatni punkt zapisu bez eski. Podwaj do od ostatniego punktu zapisu. Nie możesz otrzymać oceny S. Chcę skontynuować? Tak. A, bo jest to trudne. A zostały tylko te dwa soul shardy, więc wygrywamy. Let's go!
You've gathered all of the soul shards.
I witam w piekle.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
W realnym piekle.
Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Fuck. Pam, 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 pam. Co jest kur...
Here it comes.
Who dares?
Shit.
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal. Hurry!
Woo! <laughs> Let's go! Siema. W ogóle spójrzcie na mapę, nie? Spójrzcie na mapę, co się dzieje z tym kółkiem. O. Ready?
Run, run!
Run!
There's no escape for you, mortal.
Halo? Papa? Eee, gdyby nie życia... Naprawdę tylko po dwadzieścia udało mi się zdobyć? Chyba, że to się zalicza tylko pierwsze życie. Suma kryształów trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Zarąbiście. Ej, szybko poszło! Nie, to chyba końcówkę zaliczało tylko. Potem jak kliknąłem ostatni checkpoint, nie? To niemożliwe, jak ja ku... nagrania mam osiem minut. Znaczy osiem minut od cięcia. No to musi o ten, zaliczać ostatni H P. No i zarąbiście. I drugi level. Gdzie mieli dwa punkty do użycia. Ale nie mogę się doczekać aż kiedyś. Nie, ja będę musiał kupić kolejną część, nie?
Good. You made it.
Super, udało ci się. I widzę, że spotkałeś mojego przyjaciela.
And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Szybciej niż się spodziewałem.
Malak? Witam zło.
Beers.
Nadal nie ustępujesz po tym wszystkim.
Still so persistent after all this time.
Nie słuchaj jej, śmiertelniku.
Do not listen to her, mortal. She's just using.
Ale tylko cię wykorzystuje. Daj jej pierścień, a zobaczcie, jakie będą konsekwencje.
Give her the ring, and there will be consequences.
<laughs>
This is your own warning.
To ostatnie ostrzeżenie.
Help her, and you will suffer.
Pomóż jej, a będziesz cierpieć.
Pay no attention to him.
Nie zawracaj, nie zwracaj na niego uwagi.
His powers cannot reach you here.
Jego moce nie mogą cię tu dosięgnąć.
The ring piece. Place it on the table, now!
No, tutaj nie przetłumaczyła, ale ostatnio zapowiedziała, że tam coś mam położyć tam.
It's been so long.
Tak długo na